Były prezydent Litwy Valdas Adamkus w Pałacu Prezydenckim w Wilnie odebrał Nagrodę Prometejską imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Została przyznana mu za działalność dyplomatyczną na rzecz integracji państw regionu. Nagrodę wręczyła europosłanka, była minister spraw zagranicznych Polski, wieloletnia współpracowniczka świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego Anna Fotyga.
Wszyscy mieliśmy łzy w oczach. Bardzo się cieszę, że współpraca między naszymi państwami, Rzeczypospo- Rzeczpospolitą Polską i Republiką Litewską, jest w tej chwili tak intensywna. Cieszę się, że tak pięknie idea obydwu prezydentów, Lecha Kaczyńskiego i pana prezydenta Valdasa Adamkusa, jest kontynuowana przez obecne głowy naszych państw.
Odbierając nagrodę, Valdas Adamkus nie krył wzruszenia i dziękował za uznanie dla jego działalności. Jak podkreślił, jednym z jego przyjaciół był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, wielki polityk mający wyraźną wizję zjednoczenia regionu od morza do morza, uczynienia zeń kulturalnego i gospodarczego centrum Europy.
Ir teisingoje Europoje. Man pasisekė Dievo ir lemties valia. Aš gavau didelę dovaną šio žmogaus draugystę.
Powiodło mi się, z woli Boga i zrządzeniem losu otrzymałem wielki dar, przyjaźń tego człowieka. Prezydent Lech Kaczyński był moim bliskim przyjacielem i współtowarzyszem, z którym ramię w ramię walczyliśmy o wolność i zjednoczenie Europy.
Ojcas prezidentas Kaczyńskis buvo mano bičiulis ir artimas bendradirbis, su kuriuo petys petin kovojom už Europos laisvę ir susivienijimą.
Jedynym jego celem było przywrócenie Europie poczucia własnej wartości i zasady, że o wielkości Europy stanowią nie pieniądze czy technologie, lecz przede wszystkim wartości.
Vienintelis jo tikslo istorijai Lenkijos arba jos labiau savo vardu.
Walcząc o te wartości, oddał życie.
Jo vienintelis tikslas buvo grąžinti Europai savivertės jausmą ir nuostatą, kad Europos garbė visam šiandienos pasauliui.
Takich liderów, takich osobowości dzisiaj bardzo brakuje. Nie tylko mi, ale również całej Europie, całemu dzisiejszemu światu.
Idea nagrody, no, nie będę ukrywała, że to, to, to był pomysł osoby najbliższej świętej pamięci prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, czy, czyli Jarosława Kaczyńskiego, ale, ale myślę, że całe grono polityków, ekspertów, osób życia publicznego w Polsce chciało, żeby taka nagroda została ustanowiona.
Tikrai nuoširdžiai vertinu.
Ze wszech miar doceniam przyznanie mi tej nagrody i bardzo się cieszę, że nadal będziemy pracowali razem, tak jak kiedyś.
Manau, turėsime progos dirbti, kaip kad dirbome anksčiau, ir šita proga skatina mane dar tol, kol galiu jėgų prisidėti prie bendrų darbų.
I ta okazja, przyznanie mi tej nagrody, motywuje mnie, póki jeszcze mam siły, do wspierania naszej współpracy.